Ja nie mogę, ja już to czuję. Ile to jedzie najszybciej tak na oko?
Zaraz zobaczysz to, to się zesrasz.
Ale...
Zapierdala.
Zapierdala, okej. Szymon się opala, kurwa. <laughs> I chuj.
Ale przelot, klasa.
Pięknie tu jest.
Naprawdę, no. Ale zupełnie jakby ludzie inaczej, nie?
Christian Dior. O, tutaj też Christian Dior chodzi.
Christian Dior, Dior. Christian Dior, Dior.
No stary, popatrz na to zajebiste jabłko. Damy. Jakie rzeczy odkrywam? Ej, patrz, jak to ładnie wygląda.
To właśnie mówię.
Ale sztos. A teraz zobaczycie, na jaki pomysł wraz z Szymonem wpadliśmy o czwartej rano, leżąc i relaksując się pod palemką koło basenu w naszym ogrodzie. Po zobaczeniu tej góry w pierwszy dzień stwierdziliśmy, że trzeba to zrobić. Wpadliśmy na pojebany pomysł, którego, który teraz realizujemy. Nie wiemy, gdzie jesteśmy, jest godzina piąta, więc powinno się już robić powoli jasno. To chociaż tyle dobrze. A teraz tak, mamy jedynie picie, nie mamy jedzenia. Jesteśmy w jakimś mieście, które ma pierdoloną górę. La Pancho. No i wychodzimy, taki jest plan, co nie, ale nie wiem gdzie, gdzie jest początek wyjścia na tą górę i musimy coś zjeść. Znaczy on musi.
Dokładnie.
Ale no. I jesteśmy w centrum miasta, jak widzicie. Jest mega klimat. Jesteśmy w centrum miasta, a samo wejście na górę, yy, na szczyt jest dziewięć kilometrów stąd. Zamówiliśmy Ubera i jedzie po nas ta sama pani. Za cztery minuty będzie, bo okazało się, że jednak my musimy gdzie indziej, gdzie indziej.
Źle miejsce.
Pojechaliśmy do centrum miasta, które jest jakby pod tą wielką górą, a ta wielka góra jest daleko stąd. No powiem wam, że nasz trip zapowiada się tak pod latarnią. Generalnie pani była urodzoną Hiszpanką, nie potrafiła żadnych innych języków poza językiem hiszpańskim, dlatego potem wpadliśmy na pomysł, że po prostu będziemy się komunikować z nią przez tłumacz Google w języku hiszpańskim.
E, generalnie tak, ziomala nie rozumie totalnie nic, my kurwa jej tym bardziej. Generalnie dodajemy na innych falach, wjechała gdzieś, zabłądziła, pojebana akcja. Jedziemy na kurwa lała kancho pancho, srancho.
Pierwszy Uber, którego zamówiliśmy, kosztował zaledwie trzydzieści euro. Czemu mówię zaledwie? Dlatego, że trzydzieści euro to były normalne ceny za każdy przejazd i chyba na Ubery wydaliśmy około tysiąca euro za cały ten wyjazd. Pani zawiozła nas ponad dwadzieścia kilometrów od naszego miejsca zamieszkania i wysiedliśmy przy wielkiej bramie do wjazdu na jakieś osiedle dla bogatszych osób i po prostu no, było to osiedle chronione. Podszedł od razu pan ochroniarz i przez godzinę próbowaliśmy się porozumieć, o co nam tak naprawdę chodzi. Pan zrozumiał, pokazał nam punkt, do którego musimy się udać i powiedział, że tam na dziewięćdziesiąt dziewięć procent znajdziemy wejście na tą górę. Dlatego tak zrobiliśmy, zamówiliśmy kolejny kurs.
Różowe Oreo, proszę państwa. Słuchajcie, jest postęp. O, patrz, jakie zajebiste, to może być zajebiste, stary. Generalnie mamy postęp, mamy stację, zostało piętnaście kilometrów, kolejny cel, już sto kilometrów za nami zrobione w poszukiwaniu wejścia na górę. Jest go godzina siódma zero zero, my wyjechaliśmy o czwartej, bez odbioru.
Potem zamówiliśmy Ubera, który dowiózł nas do osiedla, a z osiedla pojechaliśmy już pod kolejne wejście na górę, tym razem trafne. Zobaczyliśmy również piękny wschód słońca, przejeżdżaliśmy przez wiele, wiele fajnych okolic, zatrzymując się jeszcze na stacji, na której zrobiliśmy najgorszy błąd, czyli nie kupiliśmy wody. Nie wiem naprawdę, co sobie myślałem, biorąc trzy litry wody z domu i myśląc, że to starczy na dziesięć, na ponad dziesięciogodzinną wyprawę, bo w sumie cała wycieczka trwała trzynaście godzin. Ja już nie przeszkadzam, oglądajcie dalej film, bo naprawdę warto. A my po tym wszystkim podziękowaliśmy pani, wysiedliśmy z Ubera i wydaliśmy około stu pięćdziesięciu euro, czyli ponad pół tysiąca złotych na to, żeby dostać się na górę.
Przepiękny jest, nie?
No.
Foto allí.
Yes.
Sol.
It's beautiful.
Muy bonito.
So beautiful. Yes.
Yes, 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 yes.
Yes.
Thanks.
Thank you. Thank you.
Thank you. This is long time, long travel. E, dobra, generalnie sytuacja wygląda tak, że nie wiemy, gdzie idziemy, nie mamy pojęcia, jesteśmy przy jakimś hotelu. Jest to po prostu ostatni punkt na jakby drodze, na jakiejkolwiek drodze, po której może przejechać samochód. Dalej jest tylko e, pełno dróg, e, które niestety prowadzą przez las. E, o tyle, co jest dobrego w tym wszystkim, to że jest już e, jasno. Jest też bardzo rzeźko. E, powiedziałbym, że nawet jest zimno, ale nie spodziewałbym się, że będzie aż tak niska temperatura. Aczkolwiek idziemy, idziemy do góry. E, przed nami jest jakiś szczyt. Według map to powinien być ten szczyt. Według mnie nie wiem, nie mam zasięgu. Jak na razie jesteśmy tu. Powinniśmy bardziej iść w tamtą stronę, żeby dostać się na ten szczyt, ale innego przejścia nie ma. Więc ciśniemy, zobaczymy, co będzie. Jak nastawienie?
Zajebiście.
Stary, patrz, tam jest szczyt i to w chuj wysoki. To jest to. Mi się wydaje, że to jest, stary, to. Patrz, to jest to. Ciekawe, czy jest zasięg. Nie ma nadal. Co może ta góra w ogóle zasięg zasłania? Generalnie sytuacja jest taka, że pobrałem aplikację z wysokością. Idziemy tu od około godziny już. Powiem wam, że jestem zaskoczony, bo jesteśmy na wysokości dziewięćset trzydzieści pięć metrów, już sześć, czyli prawie kilometr nad poziomem morza. No a tak szczerze, to myślę, że przeszliśmy maksymalnie czterysta, tam jest sarenka chyba pod nami.
No.
Z tego co mówią, to ten szczyt ma być za niecałe trzysta metrów już. O kurde, stary, jest coraz lepiej. Ja pierdzielę. Słońce, mam to, Szymon. Jest. Jedyne, z czym teraz może być kłopot, to po prostu ze słońcem. Szymon! Bo tu jest po prostu przepięknie. Tu zaczynają się już lekkie problemy, ale to, co widzę przede mną, rekompensuje wszystko. Info jest takie, że ten szczyt musi być gdzieś tam. Jesteśmy na wysokości tysiąca metrów, więc ten szczyt ma tysiąc dwieście. Najlepiej by było, jakbyśmy się nie zniżali. Teraz tak. Dawaj. Stary, chodź. Zaryzykujemy. Jak coś, to będzie na mnie. Jest ścieżka, stary. No i tutaj już zejdziemy i będzie ok. Dobra, poddajemy się na razie, odpuszczamy z tą górą, nie ma tu nigdzie wyjścia. Ale nasz kierunek Ruta del Pozuelo. Idziemy, co prawda odrzucaliśmy tą drogę na początku, aczkolwiek no nie wiem, zobaczymy. No niestety, no, szczyt, który mieliśmy zdobyć, jest o tyle ciężki do zdobycia, że sama wysokość nie stanowi tutaj jakiegoś większego problemu, tylko po prostu bardziej fakt, jak się na niego dostać. Straciliśmy w sumie prawie pół tysiąca złotych na tym, żeby dojechać gdziekolwiek, żeby w ogóle wyjść na cokolwiek. Na razie idziemy, Szymon gdzieś tam za mną.
Tam też będzie spoko widok, aczkolwiek ścieżka się nie kończy i lecimy dalej. Już wiem, że jako przewodnik byłbym chujowy, wszyscy by się zgubili. Albo nie wiem, dostali taką kurwa wielką szyszką w łeb. Gdzie macie takie szyszki? To jest, ta szyszka jest jak mój łeb. Powiem wam, całkiem ładnie się to prezentuje. Ale ścieżka się nie kończy, lecimy dalej. No idziemy, obeszliśmy już praktycznie całą górę dookoła. Ten szlak jedynie prowadzi dookoła tej góry. Chyba dobrze widzę. I ta ścieżka się ciągnie dokładnie w tym miejscu i wędruje tam. Nie wiem, czy to widać, ale tam wędruje w ten punkt, więc jeśli wędruje w tamten punkt, to wydaje mi się, że i tam na szczyt. I zobaczymy. Będziemy pewnie lecieć dalej. Chcę zobaczyć i jestem ciekawy, czy ta ścieżka rzeczywiście, no można jakoś się na nią dostać. Jest przejście. Dobra. Tam w ogóle jest jakiś dom, z tego co widzę. Nie wiem, czy to nie jest chata, którą na początku mieliśmy wynajmować. A, takie żarty, bo jednak tych gór jest sporo. Bardzo dobra informacja. Jesteśmy aktualnie tysiąc czterdzieści jeden metrów, czyli zbliżamy się do tego tysiąca dwustu. No i to nie jest jeszcze szczyt. Już mega blisko i są efekty. Co dalej? O kurwa, ogrodzenie. Ty, no nie pierdol. No niestety nie wypalił nam plan, który chcieliśmy uzyskać chyba, bo jesteśmy na wysokości tak jak była, tysiąc sześćdziesiąt metrów. I tak moim zdaniem jesteśmy w spoko miejscu. Chyba wpadliśmy tutaj na dobry trop. tysiąc osiemdziesiąt metrów do tej pory najwięcej. Idziemy dalej. Ścieżka jest wąska, mega stroma. Przede wszystkim bardzo dużo kamieni i wyboi. Nie wiem, czy zaraz ona po prostu nie będzie ślepą uliczką. Wybiło tysiąc sto pięć metrów już. Idziemy dalej. Jest coraz ciężej, ale przed nami tylko lepiej. Żeby się nie zniżać. Staram się. Generalnie powiem wam tak, że jestem na sto procent pewien, że musi nam się udać, bo jesteśmy już naprawdę na samym szczycie. Po prostu musimy się dostać cięższą drogą i uważać na siebie. Stary, już za niedługo stary ten las rancho. Tak naprawdę możesz chcieć ssać pałę, ponieważ jesteśmy na wysokości tysiąc sto siedemdziesiąt pięć metrów.
Generalnie mam tylko cztery minuty pamięci, ale też nie chcę się spieszyć, bo to, co teraz robimy, to jest popierdolone. Dobra, musisz tak samo zrobić, zjechać trochę na dupie. Stary, no musisz to zrobić. Wszystko mam zniszczone. Ja już kurwa dotarłem. Jestem, udało się. Udało się! Dawaj, stary, dawaj. Ja pierdolę, bracie. Suń się już, no. Mama mówiła, smaruj się. Mama mówiła. No i nie posmarowałem się, bo nie sądziłem, że będziemy wychodzić przez trzy godziny na górę. Potem trzy godziny na niej siedzieć, a na sam koniec trzy godziny z niej schodzić. Nie wiem, ile zostało, ale chyba trzydzieści sekund. Chciałem wam oficjalnie powiedzieć, że z najgorszej ścieżki zeszliśmy, czyli ze szczytu tak naprawdę, samego wierzchołka. Teraz tak naprawdę wiemy, gdzie jesteśmy, możemy się wracać i w sumie zajmie nam to chyba z dwie godziny, jak się wracamy, a możemy iść tam, ale nie wiemy, co tam jest. Zobaczymy, jak zadecydujemy. sto pięćdziesiąt metrów właśnie pokonane jest za nami, te sto pięćdziesiąt najgorszych metrów, bo właśnie takie one były. Wszystko mnie boli, koli i marzę, żeby wrócić do domu. Niesamowite, naprawdę, serio. Ej, naprawdę, ja nie wiem, to jest, to jest dla mnie nadal niepojęte, co się tutaj dzieje. Tak pięknie. Wyszliśmy na taki szczyt, ktoś na nas trąbi w ogóle. Hej! Chciał się przywitać z takimi kozakami. Generalnie ja już powoli przestaję mieć siłę. Musiałem wziąć sobie taki kilkuminutowy odpoczynek, bo ja raczej nie odpoczywałem na trasie. Jest czternasta trzydzieści, no i lecimy dalej. Już niedługo. Uff. Jak się czujesz? Jak tam?
No git, ale trzeba odpocząć.
No odpoczywaj, siadaj. Ja pierdzielę, powiem wam, niesamowita przygoda. Yy, widzimy już drogę, jest to bardzo dobra informacja na dzisiejszy dzień. Zaraz możliwe, że dojdziemy i wrócimy do domu. Rozumiecie to? Jaram się. Aaaa! Witam, witam. Przygód nie ma końca. Wyszliśmy na drogę. Szczerze, powiedzieć wam coś?
Gówno nam to dało.
Że wyszliśmy na tą drogę. Jedyne, co mi dało, to troszeczkę większy spokój dla moich k***anów, które chodziły przez bite sześć godzin po kamieniach. Idziemy szukać zasięgu e, i będziemy łapać zasięg, a jak nie, to będziemy łapać stopa. Zapowiada się ciekawie. Jak na razie z jednej strony góry, z drugiej strony góry, z trzeciej i czwartej też. Musimy znaleźć obszar, gdzie z jednej strony chociaż gór nie będzie. A to troszeczkę ciężkie tutaj. Powiem wam, że to jest... Jedzie samochód.
Jedzie. Ej, dawaj, dawaj, łapiemy.
Zapy... Zapy... Zapytamy się?
No.
Hmm, no to chuj. W sumie to...
Pełny.
Czyli jeden samochód gdzieś tak na piętnaście minut przejeżdża, albo dwadzieścia.
No.
No jesteśmy pośrodku niczego generalnie, jakbyście chcieli zapytać. Nic tu nie ma. Jestem ja i Szymon tylko i jeden samochód na dwadzieścia minut. No i za nami oczywiście wielki k***a nic.
Skały i skały, jeszcze raz skały.
Ale jak to nic? To jest piękna przyroda, która otacza, wiesz, jakby...
Znaczy, no tak, nic, ale mówię teraz nic przez pryzmat tego, że nic, co nam się przyda dalej do jakiegoś ratunku, co nie?
A.
No bo tam nie ma sklepu z wodą, tu też nie ma sklepu z wodą, nie ma zasięgu nigdzie tutaj, dlatego takie, że nic, co nie?
No nie ma.
Ale piękne miejsce, naprawdę cudowne. E, coś czuję, że nasza wędrówka szybko się nie skończy, zważając na to, że miała się skończyć w momencie, gdy wyjdziemy na drogę i zamówimy Ubera. Szymon nie ma telefonu, jest rozładowany, ja mam dwadzieścia procent, nie mam zasięgu. Próbujemy ten zasięg znaleźć, aczkolwiek jak na razie przeszliśmy dwa kilometry i bez skutku. Prosta droga, potem zakręcik, za zakrętem znów prosta droga, potem znowu zakręcik. I tak generalnie już około pięciu razy się powtórzyła ta sama kombinacja. No nie wiem, kiedy k***a coś nowego. Nie wiem, co tu się dzieje, moi drodzy, ale złapało mi zasięg. Ale nie wiem, czy w ogóle to zamówi Ubera. Niby potwierdzanie przejazdu, trzydzieści euro. I ale niby, niby szuka Marbella. Do Marbella, k***a, centrum. Jest powiadomienie, jest, za dwadzieścia minut będzie, Josa Andres.
No.
Dobra, czekamy, osiemnaście kilometrów stąd. Pojebany debil, że mu się chce osiemnaście kilometrów zapierdalać i potem kolejne osiemnaście nas odwozić za...
Zajebiście.
Dobra, czekamy, czekamy, osiemnaście minut czekania, ale dobrze, że złapał w końcu zasięg. Za niedługo powinien być Uber. Z tego, co udało nam się zasięg złapać, to jest Opel. To nie jest Uber. Jest, jest już grubo po piętnastej. osiem godzin w sumie na nogach, znaczy nie, na nogach jedenaście. osiem w takim bardziej spinaczce.
No.
Może tym razem się uda, może przyjedzie. Nie mam zasięgu, nie sprawdzę. Powinien zaraz przyjechać. Ja pierdolę, cieszę się, stary. Nie mogę w to uwierzyć.
Ja też.
Stary, piętnasta godzina, o czwartej wychodziliśmy z domu. Przyjedzie nasz rywal, zawodnik.
Łapiemy go!